Welcome to the Polish, Masala Polish and India. Today we go to open the calendars.
I zaczęliśmy nagrywać i zabrakło nam miejsca, słuchajcie, kochani. <laughs> Więc tylko minuta była tego vloga. Sat Sri Akal, everyone, witajcie kochani, jest środa. Ja właśnie wróciłam z pracy i zanim wejdę do domu, to stwierdziłam, że się przywitam. Nie wiem, czy coś będę robić świątecznego, nie mam pojęcia, czy cośkolwiek będę robić. <laughs> W sensie na pewno coś będę robić, ale czy coś z tego nagram, więc stwierdziłam, że po prostu tak się przywitam. Najwyżej potem pokażę, co robimy i jak dzieci pójdą spać, to się odezwę, więc witam się z Wami serdecznie. Chciałam Wam pokazać na naszej ulicy, ile już tutaj choinek pięknych jest. A u nas jest okienko. Światełek jeszcze nie mam, muszę namówić męża, ale okienko wygląda fajnie. Zobaczmy, co tam robią. <laughs> Wait, Anaya, step back. Step back. You happy? I'm here. But why you still in the uniform? Moje kartki poszły. One minute, Anaya. You want to pull?
Yeah.
Okay, pull.
This?
<laughs> Okay, let's see it.
What's this?
My Christmas.
What is this?
My Christmas cards.
Oh, not like that. Like, why do
But not why is there nothing more inside. This is one side and this is second side. It's just a lot of them. That's why they are like In piles.
What? There's a dog, and there's also a dog with With a that club dog.
And here's envelope.
I don't know where this dog is.
So now It's back in the boxes for the new house, I think. Or is in the charity shop. That I don't know. <laughs> Or is somewhere in your toys. Okay, so this is to moje kartki tegoroczne.
But it was
Are you like it? And are you like it? They are just envelopes. They are all the same. No ja byłam rozczarowana, że wszystkie takie same. Because this is what I'm sending, not what we receive. What we receive will be every different. No, I need to put some wishes on the back.
Can I help?
Not right now. No i znowu to się spotykamy wieczorkiem, słuchajcie. Dzieci śpią, mąż śpi, jest godzina 10:30, ale ja już tutaj siedzę już trochę. Wypisałam kartki, dużo kartek. Mam tutaj też co do laurki porobione. Tylko nie będę tego pakować, bo ja mam taką tą kopertę taką materiałową jakby dużą, a chcę taką inną. A po drugie, tak te trzy idą osobno i te jest tak, jak przejdzie mi przez to, wiecie, no to będę mniej płacić. A jak mi nie przejdzie, no to będę więcej. Ale i tak kiedyś liczyłam, czy taniej mi wysyłać każdemu osobno, czy jednak wszystko razem do rodziców. No i było, że jednak taniej wszystko razem. Chociaż w zeszłym roku pamiętam, że dużo zapłaciłam na tej poczcie, tylko że dużo innych też rzeczy wysyłałam. W każdym bądź razie o tym już mówiłam. W ogóle zabieram się teraz za montaż, co prawda filmu z wczoraj, ale chwilę kliknęłam i mi się przypomniało, że wam nie opowiedziałam, co się stało dzisiaj rano, więc nagrywamy sobie te otwieranie tego kalendarza adwentowego z dziećmi na ten angielski kanał i słuchajcie, zabrakło mi miejsca po minucie, nie? No i nie chciałam ich tam, gadamy o nim, rozczarowanie, bla, bla. Mówię, no to dobra, to nie nagrywamy dzisiaj. Nie, nie, nie. No i słuchajcie, włączyłam live'a na TikToku. Ten mikrofon znowu poszedł. Włączyłam live'a na TikToku. No i nagraliśmy, bo to jest tak, że live się po prostu nagrywa i potem sobie go mogę ściągnąć, jak już mam to miejsce na telefonie, o to chodziło, nie? Dobra. Tam parę osób się odezwało, ale nie o to chodzi. Skończyłam tego live'a i przyszło mi powiadomienie z TikToka, że
Zabrakło mi miejsca na telefonie, więc musiałam przerwać ten mikrofon. Muszę chyba trzymać blisko ust, żeby to działało. Aczkolwiek okazało się, że było wyłączone, więc teraz podkładam głos, bo mikrofon miał wyczerpaną chyba baterię i się wyłączył, więc nagrałam totalnie ciszę i swoją gadaninę. W każdym bądź razie tam, co przerwałam, to przez ten brak miejsca, to było to, że TikTok mi wysłał powiadomienie, że zarobiłam 20 pi za ten 5-minutowy live. I pomyślałam, że może powinnam zacząć robić vlogmasy też na TikToku.